Teraz jak już wlałyście, wlaliście piankę do golenia, mieszamy i dodajecie barwnik.
To mieszacie.
My akurat mamy taką sztuczną krew spożywaną jako barwnik. Ale też nie trzeba. My dajemy kropelkę, nasz będzie czerwony. Nie mamy innego barwniku, a to się przydaje z Halloween.
I mieszacie.
Nam już zabarwiło kolor, teraz czas na skrobię. Skrobi dajecie około... Mm,
Najpierw jedna, ale jak będzie taki no niefajny, dajecie jeszcze jedną.
mieszu, mieszu, mieszu. No i ten przepis w ogóle nie wypalił, zobaczcie sami. Czy to jest ewidentnie tym, to jakieś dziewuchy robiły tego slajma. Czy to jest slime?
Okropne te dziewuchy.
No więc to robię.
Jak będziecie chce oglądać te okropne dziewuchy, dajecie wam.
Więc ten slime po prostu nie wypalił. Więc te dwa slimy, pa! To tyle. Bajo!